Witam serdecznie, moi kochani, w kolejnym odcinku Projekt Sukces T V. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym tygodniu, w kolejnym dniu, w kolejną środę. W sumie Wy chyba to w czwartek zobaczycie, ale łączę się tu z Wami, ponieważ zaraz zaczyna się mentoring na Akademii Projekt Sukces, którą prowadzę już od miesiąca. Mm, Moi kochani, zapraszam Was serdecznie na ten mentoring, zapraszam Was. Y, Możecie zadawać wszystkie, ale to wszystkie kompletnie pytania, takie jakie zadajecie mm, w komentarzach, w wiadomościach prywatnych. Ja na te pytania właśnie odpowiadam w Akademii Projekt Sukces. To jest subskrypcja na Facebooku. Jak oglądacie na Facebooku, to tutaj pod tym, e, pod tym wykładem teraz, pod tym podcastem, czy pod tym spotkaniem możecie się zarejestrować do Akademii Projekt Sukces i tam no, widzieć się ze mną na żywo. Także moi kochani, mm, dzisiaj tematem będzie trzy tygodnie na mięsie, jak mi poszło, jakie zmiany miałem, mm, czego doświadczyłem, czego możecie się ode mnie nauczyć może. E, Także o tym dzisiaj będę mówił. Co jeszcze, moi kochani, dzisiaj mm, mina trzeci tydzień, jak jestem na mięsie i o tym właśnie będzie mowa. Chciałem tylko powiedzieć, że już są koszulki. Mm, Ja dostałem swoje, Paula też dostała swoje, także na pewno będzie wrzucać jakąś reklamę tych koszulek specjalnie dla Was. Mnóstwo osób pisze o te koszulki, zwłaszcza o te Jedz Steki. E, Ten, to logo już jest troszkę wyblakłe, bo to jest starsza koszulka, którą kilka lat temu już wydrukowałem. I teraz <clears throat> mamy nowe koszulki, nowe loga. One będą jeszcze lepiej wyglądały, jeszcze wyraźniejsze. Materiały są nowe, udoskonalone, bardzo dobre, bardzo elastyczne, super wyglądają, super się noszą. Jutro je na siłowni jeszcze sprawdzę, później je wypiorę, ale no w tym tygodniu będę wrzucał je do sklepu na projekt myślnik sukces kropka p l. Tam przejdziecie do platformy zakupowej, będziecie mogli sobie wybrać swoją koszulkę. Są różne loga, są loga Kobieca Siła, to Wam Paula pokaże. Jest to logo Jedz Steki, jest logo Obudź się i będziemy różne loga jeszcze i różne grafiki dorzucać Wam do tej kolekcji. To jest po prostu wstęp, początek. Mm, Paula stworzyła swoją mm, taką grupę, niszę, niszę, powiedzmy o, niszę, mm, taki swój branding kobiecej siły i właśnie stworzyła jeszcze branding Suka Alfa do swojego e-booka. Także do e-booka, do wyzwania są koszulki, są kubki, także cały komplet, moi kochani, już od nas macie, ale nie będziemy tu Was zanudzać, to niedługo będzie dostępne, na pewno Wam o tym powiemy. Jutro się z Paulą spotykam na mentoringu do Kobieca Siła w dziewięćdziesiąt dni, na który was też, was też serdecznie zapraszamy. Na kanale już jest bardzo, bardzo, bardzo fajny podcast. Nagraliśmy z Paulą. Omawiamy te zadania, omawiamy te mentoringi, omawiamy to całe wyzwania. Omówiliśmy troszeczkę e-booka Pauli, który też już jest dostępny. Też bardzo zapraszam. Też na stronie projekt myślnik sukces kropka p l. Macie pytanka, kontaktujcie się ze mną, kontaktujcie się z Paulą. Wszystko jest po prostu dla Was dostępne. Dobra, wracamy do mięsa. Trzeci tydzień lecę na, no teraz jest kwestia, czy na samym mięsie, czy nie. Ponieważ w te trzy tygodnie, w tym tygodniu wypiłem dwie kawy, ok? Nie wiem, czy je potrzebowałem, po prostu miałem na nie ochotę, wypiłem, smakowały mi, to na tyle, ok? Do tego powiem Wam szczerze, że nie wiem dlaczego te ostatnie dwa tygodnie, które opisywałem, były dla mnie niesamowicie ciężkie. Okay? Może dlatego, że za szybko tą kawę, tą kofeinę obciąłem, może miałem większe dawki tej kofeiny niż myślałem w tych kawach, może coraz więcej kofeiny jest. Mm, także ten moment, te dwa tygodnie bardzo, bardzo, bardzo ciężkie dla mnie. Bardzo ciężkie. Niesamowicie ciężkie. Mm, raz dużo energii, raz mało energii. Byłem w stanie nagrać, y, dla Was te podcasty, ale czasami nie byłem w stanie pracować, nie byłem w stanie pisać, mm, y, dla Was artykułów, nie byłem w stanie pisać dla Was no, różnych rzeczy, tak. Y, a ja bardzo dużo, bardzo dużo pracuję nad, nad, nad kompem, bardzo dużo rzeczy wprowadzam na stronę. Ciągle pracuję. Oprócz tego, że sobie odpoczywam, wiadomo, i medytuję i tak dalej, to medytacja bardzo ciężko. W ogóle nie mogłem medytować, w ogóle nie mogłem się czasami skupić. Ogólnie Wam powiem, te pierwsze dwa tygodnie tragedia. I co ja zrobiłem? Nie mogąc tak kontynuować, nie wiedziałem, ile to potrwa, czy miesiąc, czy dwa, czy trzy miesiące. Ok, mówię, pierwszy raz, chyba tak pierwszy raz odciąłem kofeinę od razu, bo przedtem ją zmniejszałem. Co zrobiłem? Wprowadziłem sobie naprawdę delikatne mikrodawki yerba mate. Mikrodawki, ok? Także sączę sobie przez cały dzień naprawdę maluteńkie dawki yerba mate i to po prostu ustabilizowało wszystko. Absolutnie wszystko. Tego widocznie mi było potrzebne. Jeszcze może to ciało nie jest tak zregenerowane po tej kofeinie, albo no, cokolwiek to może być, kochani. Może, możemy teraz wymyślać, co może być. Możecie pisać w komentarzach, co może być. Nie wiadomo, co to dokładnie jest. Bardzo ciężko to przechodziłem. Ale mówię, nieraz Wam powiedziałem, ja nie mogę tak kontynuować x czasu. Mogłem sobie pozwolić te dwa tygodnie, ale po prostu ja tak kontynuować nie mogę. Za dużo mam pracy, za dużo mam mentoringów, za dużo mam szkoleń, za dużo mam no, wszystkiego, moi kochani, tak? Także te mikrodawki teraz tej kofeiny, tej z yerba mate, co dla mnie jest naprawdę super, bo uwielbiam yerba mate. Troszeczkę mi ustabilizowało tą dopaminę też, troszeczkę mi ustabilizowało tą energię w ciągu dnia i jest naprawdę idealnie. Śpię o wiele lepiej, medytuję o wiele lepiej, spaceruję, treningi są lepsze, wszystko się poprawiło. Także teraz co będę robił, będę się tej dawki po prostu pilnował. Zobaczymy, jak to pójdzie, może ją będę pomalutku sobie zmniejszał, chociaż naprawdę jest minimalna. Ja tyle tej yerba mate sypię i ona mi starcza na cały dzień, jest po prostu idealnie. Także chyba godzinę po wstaniu sobie ją wypiję, zaparzę, ona się parzy i przez cały dzień ją sobie sączę, dolewam i sączę, także jedna taka dawka. A kiedyś, wiadomo, piłem sześć takich porcji, można powiedzieć, dziennie, do tego jakąś kawę, do tego jakąś przetreningówkę, do tego jakieś tabletki kofeinowe, no było tego o wiele, wiele więcej. Także to w porównaniu do tego, co ja kiedyś robiłem, no to naprawdę są mikrodawki. Dla większości z Was to by było nie do zauważenia prawdopodobnie, a dla mnie w tym momencie wszystko się ustabilizowało. Mogę funkcjonować, mogę pisać dla Was artykuły, mogę teraz wprowadzić nowe produkty. Wprowadziłem na stronę Projekt Sukces Pauli e-booka. Teraz wprowadzę nowe produkty, koszulki, kubki. Teraz będę wprowadzał książkę dla facetów, będę, pro-, będę prowadził mentoringi dla facetów, także dużo z Was pisze, że potrzebujecie coś takiego, jak my robimy mentoringi dla kobiet. Ja w tym momencie robię coś mniej więcej, bo robię mentoringi w Akademii Projekt Sukces na Facebooku, już na samym początku to mówiłem, ale zrobię coś osobnego dla facetów. Nie wiem, bo na razie żadne kobiety się nie pojawiają w tej Akademii Projekt Sukces. Może po prostu to zmienię, tą subskrypcję tylko dla facetów. Okay? Może tak, dajcie znać w komentarzach, dajcie znać, co o tym myślicie, ale i do mnie, i do Pauli dużo facetów, mm, wiecie, dużo facetów po prostu pisze. Mm, to na tyle, tak? I nie stać was na miesięczny mentoring, czy nie chcecie, czy wolicie w grupie, czy wolicie na tych mentoringach, wiesz, pozadawać pytania w komentarzach, bo się wstydzicie. No, różne przypadki są, różne osoby się do mnie zgłaszają. Jedni zostają na mentoringach, drudzy nie. No i tak po prostu wygląda. Także pytacie o tą grupę dla facetów. Jest e-book dla facetów, on będzie do sprzedaży osobno i może go po prostu dorzucę do tej subskrypcji, która jest na Facebooku, albo po prostu stworzę nową i zamknę tą na Akademii Projekt Sukces, jak nie będzie dużo osób i przeniesiemy ich. Zobaczymy. Dajcie znać w komentarzach, jak macie jakieś pomysły, jakbyście chcieli to zrobić, ale mówię, dużo facetów potrzebuje pomocy, tak samo jak kobiety. Dużo Polaków po prostu potrzebuje pomocy i może rzeczywiście coś takiego osobnego dla Was zrobimy, gdzie będę mówił o związkach, jak wyjść ze strefy komfortu, jak poprawić pewność siebie, jak rozmawiać z kobietami, jak zacząć się odżywiać, jak zacząć trenować. Wszystko zaadaptowane do facetów. Ja to już nieraz robiłem, prowadzę <laughs> facetów Tak samo długo jak kobiety, ponad dwadzieścia lat. Także dla mnie to jest absolutna przyjemność. Napisałem podręcznik dla facetów, nieliczni. Ja już to i tak kiedyś miałem w planach, żeby było osobno kobieca siła i osobno faceci, bo powiem wam szczerze, jak ja prowadzę ludzi, to, no, no to jest inne podejście do facetów, nie oszukujmy się. Yy, więcej testosteronu, inna rozmowa, inaczej trzeba prowadzić, po prostu jest inaczej. Także Paula robi swoje, ja pomagam w tych mentoringach na kobieca siła oczywiście, prowadzę szkolenia i ja będę robił osobno tylko dla facetów. Taki jest pomysł, taki jest plan. Także widzicie, na tym wszystkim pracuję, pracuję, pracuję. Teraz będę nagrywał dla Was kurs karniwora, bardzo, bardzo, bardzo ważny. No ja, po, ja nie mogę mieć, nie mieć energii, ja nie mogę spać cały dzień. Także dla mnie ta mikrodawka kofeiny jest naprawdę idealna. Druga rzecz, co mi pomogła, to to, że nareszcie znalazłem dostawcę dobrego mięsa. Nareszcie, w przystępnej cenie, bo dostawców jest dużo, moi kochani, no ale kto chce płacić sto sześćdziesiąt dwieście złotych za steki? No nikt, ok? Także znalazłem y, stronę, znalazłem dostawcę, y, bardzo dobre mięso, mam w lodówce, mam w zamrażalniku, naprawdę jest fenomenalne i to jest o wiele większa przyjemność niż takie niezorganizowanie się. Z mojej strony bardzo duży błąd, bo ja zawsze powtarzam, organizacja y, mięsa to jest podstawa sukcesu diety karniwora. Naprawdę podstawa. Podstawa diety karniwora, podstawa odżywiania każdego człowieka. Organizacja to jest po prostu klucz do sukcesu. Nie chodzić codziennie do sklepów, nie myśleć, co zjemy. Wszystko musi być uporządkowane i teraz to zrobiłem w tym tygodniu i jest po prostu idealnie. Mam zero zjazdów, cały czas dobra, stabilna energia, cały czas dobry, stabilny humor. Wszystko się wyrównało tak, jak funkcjonuje normalnie. Może Wam powiem nawet lepiej, bo oczywiście jak wywaliłem te cotygodniowe lody, jak wywaliłem tą codzienną kawę, te, te, te większe dawki kofeiny, no to na pewno organizm lepiej funkcjonuje, nie oszukujmy się, bo się po prostu mniej truje. <laughs> Okej, to tak po prostu wygląda, ale mówię, jest wszystko idealne, cały weekend pracowałem, yy, planowałem, organizowałem, także jest naprawdę idealnie. Także moim zdaniem, czy moim zdaniem, no zależy kto, bo są ludzie, którzy zejdą z kofeiny, z kawy i z węglowodanów i się czują idealnie. Są tacy ludzie po prostu, nic im nie brakuje. Ja taką osobą nie jestem. Ja bardzo, bardzo, bardzo jestem uzależniony od węglowodanów, bardzo jestem uzależniony od kofeiny i dla mnie to po prostu jest cięższe. Mówię Wam, żebyście nie myśleli, że to jest po prostu łatwe. Co Wam jeszcze powiem, że prowadzę mnóstwo osób teraz i niektóre osoby prowadzę po kilka lat. Okay? Tak to wygląda. I teraz powiem Wam, że niektóre osoby dopiero się adoptują, że organizm naprawdę zaczyna funkcjonować poprawnie po roku czasu, jak żeśmy zaczęli zjeżdżać z węglowodanów. Po roku czasu to tyle po prostu, moi kochani, trwa, tak? Także cierpliwości, yy, są gorsze momenty, ale te momenty się wyrównają, także warto robić to, co robimy. Yy, chciałem dodać, że ja oczywiście przez te lody yy, i chyba przez tą kawę też, No mam więcej tkanki tłuszczowej niż powinienem. Okay? Nie jestem mega wycięty, nie jestem gotowy do żadnej sesji zdjęciowej jak kiedyś, no ale ja tak po prostu funkcjonuję. Moje ciało jest bardzo, bardzo, bardzo podatne na odkładanie tkanki tłuszczowej i, i po prostu ja szybko buduję masę mięśniową i szybko buduję tkankę tłuszczową i bardzo, bardzo, bardzo trudno z niej zjechać. Także zobaczcie, ja wytrzymałem trzy tygodnie na samym mięsie, nic nie ruszyłem oprócz tego mięsa. I jeszcze coś wam powiem, co zrobiłem. I tkanka tłuszczowa się w ogóle nie ruszyła. Nie ma żadnej zmiany. Żadnej kompletnie. Po prostu widzę się w lustrze. Ok? Także cierpliwości. Cierpliwości, bo nie jedna osoba już po trzech tygodniach takiego rygorystycznego jedzenia, no bo to jest bardzo, bardzo, bardzo duża dyscyplina, bardzo dużo rygorystyczne, bo nie jem żadnych przypraw, nic, żadnych kiełbas, nic nie ruszyłem. Także tak po prostu wygląda, nie? No mam tą kawę, dwie wypiłem w ciągu tych trzech tygodni, w ciągu tego tygodnia, no ale nie jest coś, co robię codziennie, także tą kawę też jakoś tam próbuję ograniczać, ale mówię, te mikrodawki yerba mate uratowały mnie. Kolejna rzecz, którą zrobiłem, to po prostu byłem za bardzo głodny, jak pościłem. Jadłem jeden posiłek, też fajna dyscyplina, też fajny reset, ale po prostu teraz jem dwa razy dziennie. Może dlatego, że jest lepsze mięso i mi o wiele bardziej smakuje, jest większa przyjemność z jedzenia, większa dopamina, jestem naprawdę, naprawdę szczęśliwy. Pewnie dlatego też. Także to jest klucz do sukcesu, mieć dobrej jakości mięso, dobre mięso, które dobre smakuje. Teraz jem wołowinę tego antrykota, no to naprawdę smakuje tak jak grass-fed meat, tak jak w Anglii jadłem, gdzie te naprawdę jest dużo, dużo pól i te, i te krowy naprawdę się pasą na tych pastwiskach i jedzą tą trawę. No i tak to mięsko smakuje, nawet nie wiem, czy nie lepiej. To jest jedno z lepszych mięs, jakie ostatnio jadłem i naprawdę, naprawdę jestem mega zadowolony i to mi bardzo pomogło. Dorzucić dobrej jakości mięso, organizacja, czyli mam zaplanowane, co zjem, jutro mam udziec wołowy, może jakiś wolnowar sobie wstawię, zaraz sobie rozmrożę. Dzisiaj jadłem szponder wołowy i dzisiaj jadłem dzika, którego przez przypadek całkiem kupiłem sobie w Carrefourze. Bardzo dobry, wróci-, wrzuciłem roleczkę, co dzisiaj jadłem po treningu. Także treningi z powrotem normalne. Nawet wrzuciłem sobie troszeczkę worka, nawet wrzuciłem sobie troszeczkę skakankę dzisiaj, nawet wrzuciłem sobie wydolność, także nie, jest naprawdę, naprawdę super, wszystko wróci do normy, czuję się idealnie, jest po prostu fantastycznie, ale dołożyłem sobie te rzeczy, także nie jem raz dziennie. Co sobie teraz wprowadzę, to so-, wprowadzę posty w każdą niedzielę. Tak sobie po prostu mm, wrzuciłem, żeby się jeszcze bardziej zdyscyplinować i po prostu w każdą niedzielę nie będę sobie jadł. I zobaczymy, jak mi to pójdzie. Jak nie będę dalej głodny w poniedziałek, jak pójdzie dobrze, no to po prostu będę pościł dalej. Jak będę czuł, że potrzebuję więcej mięsa, bo teraz moje hormony głodu i sytości no naprawdę są wyregulowane. Jak po prostu tego mięsa, przepraszam, jak tego mięsa nie potrzebuję, to go nie jem. Jak tłuszczu nie potrzebuję, to go nie jem. Ok?
I to na tyle. Dalej się trzymam z elek-, z elektrolitami, piję dużo soli, dużo sole, magnez, potas i to na tyle. Po prostu elektrolity, tego się trzymam. I tak to po prostu, moi kochani, wygląda. Także jak wprowadzacie w dietę karniwora, musicie dopasować ją do siebie, bo każda osoba, która będzie eliminowała tą roślinność, eliminowała te węglowodany i wprowadzała mięso, będzie inaczej reagować. To Wam mogę zagwarantować. Prowadzę już tyle osób na tym karniworze, mm, od tylu lat, że po prostu ja to widzę, każda osoba inaczej reaguje. I powiem Wam, po co ja o tym wszystkim Wam mówię, bo ja wcale nie musiałem Wam o tym mówić. Ja mogłem zrobić swoje, mogłem sobie zrobić ten reset, mogłem sobie zrobić, y, tą przerwę od tych lodów, przerwę od tej kawy i Wam nie mówić. Ale po to Wam mówię, żebyście widzieli moje doświadczenie, bo jak ja promuję to mięso chyba już od ośmiu lat, czy dziewięciu nawet, i od chyba pięciu czy sześciu lat w Polsce, bo ja w Anglii mieszkałem, no to, no to niektórym osobom się wydaje, że po prostu wszystko jest idealnie, że jestem zawsze zadowolony, zawsze szczęśliwy, że jestem zawsze zdyscyplinowany, że nie mam wpadek, że nie piję kawy, nie piję niczego. Nie, tak to po prostu nie wygląda. Także ja Wam muszę powiedzieć, z czym ja się borykam, pomimo tego, że prowadzę inne osoby, ja też mam jakieś tam problemy z tym odżywianiem. Nie jest wszystko idealnie, nie jest tak kolorowo. Także jak widzicie jakiegoś, yy, wiecie, influencera, no to, no to ja chciałbym, żebyście wiedzieli, że po prostu nie poddawajcie się, bo każdy ma jakieś problemy. Ja osobiście teraz te problemy jakoś sobie ogarnąłem, mm, ale widzicie, no musiałem dodać minimalną dawkę tej kofeiny. Po prostu tak to wygląda. Czy mój mózg tak był uzależniony od tej dopaminy? Pewnie tak. Czy moje nadnercza się nie zregenerowały? Cokolwiek to mogło być. To może być milion różnych rzeczy, co się działy w moim organizmie, ale organizm jest bardzo mądry i po prostu tą mikrodawkę, ja wiedziałem, co mam po jakimś czasie zrobić, jak to nie będzie działało. Po prostu wiedziałem. Na szczęście nie musiałem dodawać żadnych węglowodanów, funkcjonuje naprawdę idealnie i jednak rzeczywiście brakowało mi tej mikrodawki kofeiny, żeby funkcjonować no idealnie, muszę Wam powiedzieć, bo i wdrożyłem więcej medytacji, i wdrożyłem więcej spacerów i bardziej efektywnie pracuję. Dzisiaj miałem drzemkę, no to ona była pięć do dziesięciu minut. Zamknąłem oczy, mm, pomedytowałem sobie i podczas medytacji usnąłem i to jest naprawdę idealne. Także o wiele lepiej mi się pracuje. Ten tydzień bomba, absolutna bomba. Także w tym momencie mogę to, co robię, polecić naprawdę każdemu, żeby spróbował, bo jest idealnie. W zeszłym tygodniu jeszcze tego <laughs> nie, nie mogłem zrobić, bo naprawdę było bardzo, bardzo ciężko. Ale myślę, że to był ten problem. No, za szybko tą kofeinę odciąłem, po prostu trzeba było zmniejszać dawki, ale no może taki reset był mi potrzebny, żeby teraz lepiej funkcjonować. Nie dowiemy się tego. Będę uważał następnym razem, jak to będę robił. I powiem Wam szczerze, że będę uważał, żeby nie zwiększać tych dawek kofeiny. I mam nadzieję, że mi się uda, nie jedząc nic więcej oprócz mięsa, no praktycznie jak najdłużej. Jak będzie takie potknięcie, jak było z tą kawą, Nie wiem, będę szedł dalej i tak, i tak już od tylu lat jem mięso, że po prostu małe potknięcie i lecę dalej z tym mięsem. Także co Wam jeszcze mogę powiedzieć, że ta kawa bardzo mi smakowała. Naprawdę bardzo mi smakowała. Z przyjemnością ją wypiłem. Zero wyrzutów sumienia, bo to jest najważniejsze, że jak będzie mała wpadka, małe potknięcie, żeby sobie nie robić no wyrzutów sumienia, to jest bardzo ważne. I to na tyle. I moi kochani, dużo, ja to o tym mówiłem ostatnio też, dużo osób pyta o to, że są od czegoś uzależnieni i czy mają zacząć jeść mięso. I nadal pytacie o choroby, nadal pytacie o schorzenia, nadal pytacie o cokolwiek z tym mięsem. No, odpowiem Wam, jak wygląda biologia człowieka. No tak, że my jesteśmy mięsożercami. I teraz, jak Wy się dobrze czujecie i nie widzicie, że coś się z organizmem dzieje, no to, no to po prostu nic nie zmieniajcie, tak? No rozmawiam z niejedną osobą, która dobrze trenuje, dobrze funkcjonuje, jest spokojna, ma wszystko w życiu poukładane, je sobie te warzywa, je sobie jakieś jajka, je sobie jakąś rybę i cokolwiek, no i się dobrze czują, tak? No to, no to, no to nic nie zmieniajcie, po prostu chwała Wam za to. Ja po prostu źle funkcjonuję na warzywach, źle funkcjonuję na węglowodanach i co Wam chcę to tylko przekazać, że biologia człowieka wygląda w taki sposób, że my jesteśmy mięsożercami i po prostu nasz gatunek biologicznie powinien jeść mięso. Tak to po prostu wygląda. Także moi kochani, jak macie pytanka, oczywiście bardzo trudno mi jest odpowiedzieć na takie pytania, jak mam zacząć, czy mam to robić, czy mam tamto robić w komentarzach, ok? Ponieważ jak widzicie, nie każdy z nas jest, jest inny, tylko każde ciało inaczej zareaguje. Także co, co, co dla mnie w tym momencie było dobre, może nie być dla was. Wy musicie to zrozumieć, tak? Także y, obcinanie węglowodanów bardzo szybkie może być dla kogoś bardzo złe. Obcinanie węglowodanów y, dla kogoś innego może być bardzo, bardzo, bardzo dobre. Ok? Także musicie wziąć to pod uwagę. Mm, Trzy tygodnie będę leciał, powiem wam szczerze, chciałem wytrzymać trzy, trzy miesiące na tym samym mięsie. Zaznaczam, że nie jem jajek, nie jem masła, nie jem żadnego nabiału. Przepraszam, te kawy były yy, z delikatną pianką, także trochę tej laktozy tam, nie, bez laktozy w sumie brałem, ale minimalnie tego cukru było. Nie wiem, ile we flat white jest, jest mleka, ile tam jest tego cukru, no ale minimalnie było. Ja tego nie odczułem w ogóle, żebym jakieś węglowodany jadł, a jestem bardzo, bardzo, bardzo wrażliwy, bo jak jeszcze kilka tygodni temu jakieś lody zjadłem, to po prostu ja czułem, e, czułem te węglowodany i tak dalej. Co Wam jeszcze powiem, że moi kochani, nie potrzebujemy żadnych węglowodanów do budowy masy mięśniowej, ale to żadnych. Nasz organizm jest w stanie zbudować masę mięśniową bez węglowodanów, ok? Także yy, dzisiaj padło pytanie, ile mam pić wody jeszcze, tak? No, Jak, <laughs> jak ja mam na to odpowiedzieć? No nie jestem w stanie. Albo, albo ile mam jeść? No, no jemy tak długo, jak jesteśmy syci. Po dokładnej konsultacji, po takim mentoringu, jak przeanalizuję, co wy robicie, co wy jecie, jak funkcjonujecie, to wtedy możemy jakąś tam odpowiedź dopasować. Dlatego robimy te mentoringi, dlatego robimy te wyzwania, dlatego robimy te live'y, żebyście się z nami łączyli i ewentualnie opowiedzieli waszą historię troszeczkę i wtedy te odpowiedzi można dopasować, tak, no. Wiecie, musimy uważać, bo w tym momencie moje instynkty żywienia i moje instynkty picia, no są naprawdę wyregulowane. Ok, powiem wam tylko tak, no że są, po tych trzech tygodniach samego mięsa już są i jak, jak chce mi się pić, to piję, jak nie chce mi się pić, to nie piję. Jak jestem głodny, to jem, jak nie jestem głodny, to nie jem. Tak to po prostu wygląda. I teraz ja sobie powiedziałem, że nie będę jadł w tą mm, niedzielę, no ale jak będę naprawdę, naprawdę, naprawdę głodny, no to po prostu zjem, nie będę się męczył. Ale na razie jem, powiem wam szczerze, około no minimum kilogram mięsa dziennie. To jest kilogram dwieście, kilogram trzysta. Jem troszeczkę więcej tłuszczu, także czuję, że mój organizm to potrzebuje. Nie zawsze, ponieważ jak są cieplejsze dni, to po prostu jem mniej tłuszczu. Jak teraz były troszeczkę chłodniejsze dni, no to widać było, że potrzebowałem więcej po prostu tłuszczu i więcej go zjadłem. Ok? I to tak po prostu wygląda. Jak mam treningi, to czuję, że jestem głodniejszy, jem więcej białka. Jak nie mam treningów, no to po prostu nie jem tyle białka i zostawiam sobie na później. Jak będę głodny, to zjem. Także powiem wam szczerze, że ja nie planuję jeść dwa razy dziennie. Po prostu tak to w tym momencie się ułożyło i tak to po prostu wygląda. Także podsumowując, sen idealny, medytacja idealna, mm, koncentracja idealna. Ten tydzień naprawdę, naprawdę, naprawdę super. Także taki reset, no ewidentnie jest człowiekowi potrzebny od tego wszystkiego, bo pamiętajmy, że za każdym razem jak jemy jakieś rośliny, no to niestety jest stres dla naszego organizmu i w jakimś stopniu możemy się truć. Jedne osoby, tak jak ja, są bardzo wrażliwe na węglowodany, bardzo wrażliwe na rośliny. Inne osoby nie są, tak? I po prostu jak jedzą te, te rośliny i się dobrze czują, i im smakują, nie lubią mięsa, no po prostu tak funkcjonują. My teraz, jutro będziemy nagrywać podcast z Paulą też o odżywianiu, też o chorobach, bo co wam jeszcze powiem, że nie wiem, czy zauważyliście, ile osób teraz choruje, ile osób jest przeziębione. Ile osób, to jest niesamowite. Ja to widzę wokoło. Ludzie nawet na antybiotykach są teraz. Czy, czy, czy wy w ogóle to ogarniacie? Jakim sposobem teraz wszyscy są przeziębieni i już się szczepią, już się robią różne inne głupoty. Powiem wam, że tyle ludzi się szczepi i myśli, że to im uratuje przed jakąś tam chorobą, czy przed w ogóle mm, zakażeniami czy czymśkolwiek. Nie będę tutaj w to wnikał, bo nie chcę, żeby mi zaraz ten film zbanowali. Ale, ale pomyślcie sobie, że lekarze normalnie przyjmują w przychodniach od, yy, nie wiem, od ósmej do szesnastej czy do osiemnastej, a przyjmują pacjentów do trzynastej i resztę robią szczepienia. Także pomyślcie, jakie społeczeństwo jest chorowane, schorowane, że myślą, że to, że to szczepienie ich uratuje albo będą to łagodniej przechodzić. Ok? No po prostu musimy, musimy uważać. Także tą wiedzę na temat zdrowia musimy przekazywać dalej i ja ją tutaj właśnie przekazuję. O tym będziemy mówili, o kojarzeniu odżywiania z chorobami. Z Paulą jutro, no dla Was to będzie w, w pią- dla Was to będzie w piątek chyba, bo ja zawsze dzień później te podcasty wrzucam, bo późno kończymy i po prostu nie chce mi już się tego wieczorem robić. Także wrzucam na drugi dzień. Ale będziemy o tym mówić, żebyście kojarzyli odżywianie z chorobami. To jest bardzo ważne, bo dużo z Was teraz choruje i, i nadal jecie to, co jecie, nadal jecie bułki, przetworzone jedzenie, nadal jecie no wszystko, co popadnie praktycznie, tak? Pijecie y, jakieś napoje słodkie i tak dalej, trujecie ten organizm i później przewiało mnie, y, albo na zimnie byłem, albo no, cokolwiek wymyślacie, tylko nie żywienie, żeby, żeby tylko nikt wam tego nie zabrał, tak? No niestety, jak chcecie być zdrowi, jak chcecie dobrze funkcjonować, nie mówię, że musicie być na takiej dyscyplinie, na której ja teraz jestem, ale po prostu to jest niewyobrażalne dla większości z was, ale po prostu musicie <laughs> ten syf chociaż ograniczyć i zacząć troszeczkę myśleć. Także każdą osobę, która się gorzej czuje, która choruje, zachęcam, żeby spróbowała wdrożenie troszeczkę mięsa i ograniczenie węglowodanów, tak jak to robimy na mentoringach, tak jak to robimy na konsultacjach, tak jak to robimy na wyzwaniu z Paulą. Także moi kochani, ja Wam bardzo, bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za ten odcinek. Mam nadzieję, że był wartościowy. Mam nadzieję, że wielu z Was, które ma problemy z tym karniworem, które ma problemy z wyjściem z tego nałogu kofeinowego, z nałogu cukrowego, no jakoś tam spróbuje i uzyskało trochę wartości i może wdroży to, co ja wdrożyłem w tym tygodniu i się o wiele lepiej poczujecie. Życzę Wam tego z całego serca. Jutro się widzimy, w sumie pojutrze, nie, jutro, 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 jutro. Widzimy się z Paulą i z naszymi lwicami. Ja Wam bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. Życzę naprawdę udanego wieczoru i wszystkiego dobrego. Pozdrawiam serdecznie.